Być pierwszym Polakiem, który zdobędzie rekord świata. To mój cel na ten sezon. Cześć, witam na kanale Info Uprawa. Rozpoczynamy sezon warzywny. Ten sezon będzie należał do mnie. Sezon na uprawę warzyw gigantów rozpoczęty. Tutaj już wsiałem sobie wcześniej słonecznik gigant na talerz. Dzisiaj wsiałem sobie melon, arbuz i kabaczek gigant. Tutaj bezpośredni siew do doniczki melona, kabaczka i arbuza. Też będę podkiełkowywał i wysiewał. Jeszcze mam sporo miejsca. Tutaj mam kilka sztuk cukinii gigant, jak również siałem tykwę long gourd. W tym roku zastosowałem różne doniczki, półtora litra, litr i pół litra. Dla cukinii i tykwy dałem pół litra, a dla melona, kabaczka i arbuza będą to doniczki litrowe i półtora litrowe. Dla zwykłych arbuzów, czy tam jakieś dynie i tak dalej, warzyw dyniowatych stosuję doniczki pół litra. Tutaj zastosuję troszeczkę większe. A na co liczę w tym roku? Najbardziej liczę na arbuzy, kabaczki i melony. Też liczę bardzo na ogórek na długość, chociaż nie wychodzi mi jego uprawa tak jakbym chciał. Mam nadzieję, że w tym roku nastąpi przełamanie i to rekordowe, na rekord. Też będę miał pomidory giganty i bakłażany giganty. No i to by było chyba wszystko. Nie będzie w tym roku kapusty gigant, kalarepy gigant, brukwi gigant. Postawiłem na mniejszą ilość warzyw, chociaż i tak dosyć sporą, mniejszą ilość warzyw gigantów, tak żeby skupić się bardziej na uprawie właśnie tych warzyw, żebym miał troszeczkę więcej czasu na ich uprawę. Chociaż w sumie, jak mam być szczery, to na warzywa kapustne czasu nie traciłem. Jeszcze miał być por gigant i cebula gigant, jednak no w tym roku nie wyszło. Ale najbardziej liczę na te warzywa, które wsiałem. No nie liczę na słonecznik, no bo raczej nie uda mi się zdobyć rekordu, chociaż będę się o to starał. Ze słonecznikiem jest tak, że liczę na jak największy talerz. Może uda się zdobyć rekord Polski na, na jak największy talerz. Tutaj jeszcze powiem, że prawie wszystkie dołki już mam przygotowane. Tu jest na przykład dołek na kabaczka. Tu mam kilka innych dołków. Jeszcze do przygotowania jest jeden dołek na jednego kabaczka, na, tam, na, na arbuzy i na melony, ale to jest małe pole. Małe stos- stosunkowo pole, bo chyba osiem metrów na trzy, jakoś tak. Więc te podłoża sobie przygotuję. Tu jeszcze postawię tunel. Jeden kabaczek będzie w tunelu, drugi będzie poza. Niby poza powinien się lepiej udać. Jednak ja nie miałem nigdy kabaczka w tunelu, więc zobaczymy, jak uprawa mi wyjdzie. No bo bądź co bądź, no w tamtym roku mogłem zdobyć rekord Polski i to bez problemu. Kabaczek szedł świetnie, jednak pękł. No i rekord Polski, który miałem jeszcze z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w zeszłym roku został mi odebrany, więc no nie ma to tamto, trzeba ten rekord znowu zdobyć. Więc jak zawsze miałem jeden kabaczek, tak teraz będą dwa. Idziemy na całość, kochani. Oczywiście też będzie dużo warzyw zwykłych, ale na warzywa giganty najbardziej liczę, najbardziej mi się podoba ich uprawa. Tutaj Wam tylko tak pokażę, w tym tunelu będą warzywa giganty w donicach, oprócz pomidorów zwykłych. A tutaj tunel foliowy na arbuzy, zwykłe arbuzy. Bo ja tutaj będę miał bodajże sześć sztuk, a na arbuzy giganty trzeba jednak więcej miejsca. Schowam się, bo strasznie wieje. To znaczy powiem tak, mógłby arbuz gigant urosnąć sobie tak, jak arbuz zwykły rośnie i też by były bardzo dobre zbiory, byłby większy owoc niż arbuz zwykły. Jednak ja tutaj celuję w rekordy Polski, może świata, chociaż no, świata będzie ciężko, jest naprawdę bardzo wysoki poziom. No ale yy, wiecie o co chodzi. Jak chcę mieć dużo, duże warzywo, no to jednak muszę dać mu więcej miejsca. Też są różne zabiegi, jak zostawianie jednego owocu, przycinanie pędów. Też czasami te pędy zakopuję pod ziemią, tak żeby z pędów wypuszczały się korzenie. Ale to wszystko będę pokazywał w trakcie uprawy. Życzcie mi powodzenia na ten sezon, a mam nadzieję, że ten sezon będzie bardzo dobry. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Polecam przy subskrypcji zaznaczyć tak zwany dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego mojego filmu. Pozdrawiam.